Dzień dobry kobiety. Przychodzę z nagraniami, z takimi krótkimi sesjami Q and A jako odpowiedzi na pytania, które do mnie spłynęły w związku z mentoringiem Kroki Mocy, do którego absolutnie serdecznie, z otwartym sercem i otwartymi ramionami Was zapraszam, ponieważ ten mentoring jest czymś unikatowym, ponieważ łączy w sobie zarówno pracę z wewnętrznymi blokadami, jak też pracę mentoringową, czyli włączam do pracy z wewnętrznymi blokadami moje narzędzia mentoringowe i biznesowe, jako że no, działam na tym rynku biznesowym już kilkanaście lat. Ustawieniowo trochę krócej. Równocześnie to, co widzę, to to właśnie, że połączenie tych dwóch jakości, zarówno praca wewnętrzna, obejmowanie tego, co nie pozwala ruszyć, albo co wraca nas z powrotem do punktu wyjścia, albo tego, co nie pozwala iść dalej, plus, plus dodatkowo konkretne narzędzia, sposoby, techniki, co możemy robić każdego jednego dnia, aby zrealizować ten nasz cel, czy też ten nasz projekt zawodowo-biznesowy, to tak naprawdę jest um, no, potężny zastrzyk e, energii, motywacji i realizacji. Celem tego projektu e, Kroki Mocy jest właśnie to, aby powyciągać różne pomysły z naszego serca, czy też z naszych szuflad i móc je zrealizować. A zatem e, przechodzę do pierwszego pytania. Pytanie, które mm, jest ważne, to to, czy ten program jest tylko dla kobiet, które już prowadzą własne biznesy. I odpowiedź, i odpowiedź brzmi nie, ponieważ program jest zarówno dla kobiet, które są solo przedsiębiorczyniami, są freelancerkami, są kobietami, które już działają od niedawna albo od dłuższego czasu, być może od kilku lat albo od kilkunastu lat w swoim biznesie, ale także dla kobiet, które pracują na etacie. Natomiast moje klientki, które pracują na etacie, to zazwyczaj są kobiety z przeogromnym potencjałem, z pasjami w sercu, z jakościami, o których przypominają im ich rozmówczynie, rozmówcy, że dostrzegają w nich dużo więcej niż to, co wnoszą do tego życia etatowego, że tak powiem. Ale z jakichś powodów nie mogą ruszyć ze swoją kreacją, nie mogą wnosić do świata tych właśnie swoich fantastycznych jakości i talentów. Więc tak, na programie Kroki Mocy będziemy też e, działać dla kobiet, które właśnie są w takim punkcie, w takim miejscu w swoim życiu, że są jeszcze na etacie i być może dalej planują być na etacie, ale równocześnie chcą rozwinąć swoją moc kreacji, e, przejawiania się w świecie właśnie ze swoimi darami e, i talentami.